Doszedłem w okolice zamku. I tutaj jest w sumie kemping. Nawet o tym nie wiedziałem. Pod samym zamkiem obecnie jest nieczynny. Ale to jest fajna sprawa. Idę dalej, może tędy dotrę pod zamek, nie wiem. To jest parking. Jestem pod zamkiem, zaraz wchodzę na teren. Chyba trwają jakieś prace remontowe, nie mam pojęcia. Pod sam zamek nie dojdę. No ale tutaj nie ma... O, brama jest dopiero tam, jakieś ogrodzenie, także myślę, że tutaj mogę wejść. I tak to właśnie wygląda. A szkoda. Kemping znajduje się dosłownie kilka metrów od zamku. Znajdujemy się tutaj, w tym miejscu, gdzie Wda wpływa prawie do Wisły. Fajnie zamek się prezentuje od tej strony, od strony rzeki. No i generalnie tu jest no fajnie. Trochę by można ten pomost zreperować, wyczyścić tablicę. No, na zamku wprawdzie trwają jakieś prace remontowe. Ciekawe, jakim efektem to się zakończy.
Rzut oka z innej strony. Co ciekawe, wieża Zamku Świeckiego jest uznawana za najwyższą krzywą wieżę w Polsce i odchylenie wynosi ponad metr. Ostatni rzut okiem na Zamek Świecki. No co prawda już jest po 8 chyba, jednak tutaj ruchu nie widzę żadnego, żeby ktoś tutaj pracował. Może panowie budowlańcy operują w środku, nie mam pojęcia. Dobra, lecę dalej.